Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj dzięki współpracy z marką TechniSat mam okazję chyba jako pierwszy pokazać Wam najnowszy produkt należący do tego producenta. Jest to głośnik Bluetooth, głośnik Bluetooth dla najmłodszych. Głośnik serii TECHNIFANT. Tutaj mamy akurat Mammufanta, czyli mamuta. Natomiast w ofercie będą też inne zwierzątka. Te urządzenia pojawią się na polskim rynku w najbliższych dniach, będzie można tutaj je kupić. Natomiast dzisiaj zapoznamy się z możliwościami, jakie oferuje ten głośnik, ponieważ nie jest to taki zwykły głośnik Bluetooth. Pokażę Wam jego budowę, wykonanie, sprawdzimy sobie poszczególne funkcje. Tak więc myślę, że będzie to bardzo ciekawa recenzja, szczególnie dla osób, które mają małe dzieci, które chciałyby coś takiego dla tych dzieci kupić. Zaczynamy od zawartości zestawu, a w zestawie oprócz głośnika w formie zwierzątka mamy też taki kapelusz. Ten kapelusz to jest nic innego jak dysk zewnętrzny z muzyką relaksacyjną, która już jest na tym dysku zapisana. Pojemność tego dysku to są dwa gigabajty. Oczywiście ta muzyka tutaj nie zajmuje całej powierzchni dysku, więc możemy sobie też na taki dysk dogrywać własne utwory muzyczne, możemy na przykład jakieś bajki wgrywać dzieciom i tak dalej. Taki dysk po nałożeniu na ten głośnik Bluetooth od razu będzie nam odtwarzał muzykę, więc nawet małe dzieci będą mogły bardzo łatwo sobie odtwarzać piosenki, odtwarzać bajki z takiego dysku. Ten dysk w połączeniu z tym głośnikiem Bluetooth ma też funkcję pamięci, czyli jeżeli podczas odtwarzania piosenki, bajki, jakiegoś słuchowiska wyłączycie radio lub też odepniecie ten dysk od radia, to po ponownym przypięciu będziecie mieli kontynuację odtwarzania, czyli dalszą część bajki, dalszą część słuchowiska czy też piosenki. To jest bardzo fajna funkcja. Jak do takiego dysku wgrywać utwory? Bo tutaj zobaczcie, od spodu mamy takie dość nietypowe złącze. Natomiast w zestawie jest specjalny przewód U S B. Z drugiej strony właśnie jest ta końcówka magnetyczna, którą należy tutaj wpiąć do dysku i następnie podpinamy do komputera i wówczas ten dysk wyświetla nam się jako pamięć U S B czy też dysk zewnętrzny i możemy normalnie kopiować sobie pliki do takiego dysku. Kolejny element zestawu to jest ładowarka. Tutaj też dość ciekawe rozwiązanie, ponieważ do tej ładowarki wpinamy głośnik Bluetooth, to Wam za chwileczkę pokażę, i w ten sposób go ładujemy. Więc również ładowarka jest tutaj ważnym elementem tego zestawu. No i uzupełnieniem jest oczywiście instrukcja obsługi do tego urządzenia.
Jeżeli chodzi o samo wykonanie tej maskotki, to zobaczcie, tutaj mamy oczywiście miękką maskotkę. To są wszystkie miękkie elementy, bardzo przyjazne dla dzieci. Tutaj taki puchaty, bardzo też przyjemny w dotyku. Nie ma żadnych niebezpiecznych elementów na tym głośniku. Zauważcie, że nawet tutaj, jeżeli chodzi o ten zamek, który za chwileczkę Wam pokażę, jak go rozsuniemy, jak wygląda sam głośnik wewnątrz, to również jest tutaj zabezpieczony materiałem i tutaj ten suwak jest schowany wewnątrz pod tą osłoną, dzięki czemu nie ma obawy, że cokolwiek może się dziecku stać. Oczywiście tutaj z tej strony mamy przyciski sterujące. No i teraz może zobaczcie, jak to wygląda wewnątrz, bo tutaj jest to bardzo istotne. Odsuwamy sobie tutaj ten suwak i możemy wyjąć z wnętrza głośnik Bluetooth. To jest głośnik, a to jest po prostu nasza maskotka. Taką maskotkę, czyli tą pluszową obudowę głośnika, możemy oczywiście prać w pralce w temperaturach bodajże trzydzieści stopni, dzięki czemu oczywiście będziemy mogli ją utrzymać w czystości, no i dziecko będzie miało cały czas czystą zabawkę bezpieczną do użytku. Od spodu jest złącze do ładowania. I teraz zobaczcie, po prostu wpinamy sobie ten głośnik do ładowarki. No i oczywiście podłączamy ładowarkę do zasilania. Głośnik ma wbudowaną baterię o pojemności tysiąc pięćdziesiąt miliamperogodzin, która pozwala na przynajmniej kilka godzin słuchania muzyki. Natomiast możecie też umieścić właśnie głośnik w takiej ładowarce, podłączyć do zasilania i korzystać z niego bez przerwy, ponieważ może on pracować podczas ładowania. Takie podłączenie na stałe do zasilania ma też swoje plusy, ponieważ wówczas głośnik może pracować przez cały czas. Przy pracy na baterii, jeżeli przez trzydzieści minut nie dotykamy żadnych przycisków, to urządzenie samoczynnie się wyłączy. Wyłączy się też podświetlenie, ponieważ tego Wam jeszcze nie pokazywałem. Tutaj na bokach mamy lampkę nocną. To jest dodatkowa funkcja tego głośnika, czyli jeżeli umieścimy taki zestaw u dziecka gdzieś w pokoju, to może mieć tutaj lampkę nocną i może słuchać sobie z tego głośnika utworów muzycznych. Tak więc jak widzicie, kilka zastosowań. Jeżeli chodzi o funkcję obsługę, no to tutaj jak widzicie tylko mamy pięć przycisków do obsługi tego głośnika. Play, pauza, regulacja głośności plus, minus, no i oczywiście zmiana utworów muzycznych. Od góry w tym miejscu jest właśnie złącze na ten kapelusz, który po prostu tutaj magnetycznie się wpina.
Po wpięciu automatycznie następuje odtwarzanie muzyki z tego głośnika. Teraz jeżeli chodzi o ten wbudowany tutaj głośnik, przez który będziemy słuchać muzyki, to jest to głośnik sześciowatowy, zero przecinek sześć wata mocy muzycznej. Natomiast jest też w tym miejscu wejście słuchawkowe, dzięki czemu możemy na przykład słuchać muzyki na słuchawkach. I tak naprawdę konstrukcyjnie, jak widzicie, to jest tyle. Tutaj jeszcze od spodu przy tym złączu ładowania, jak widzicie, mamy trzy pozycje, zero, jeden i dwa. I tutaj oczywiście do ładowania ustawiamy pozycję pierwszą, z tego co pamiętam. Natomiast jeżeli chcecie na stałe umieścić ten głośnik w ładowarce, to ustawiamy go na pozycji drugiej. Ok, to teraz zobaczmy, jak działa ten głośnik w praktyce. Tutaj, jak widzicie, mam podłączone zasilanie. Zapaliły nam się tutaj kontrolki na panelu sterującym. Mamy też podświetlenie LEDowe w tych bocznych paskach, czyli działa nam lampka nocna. Kolor tego paska LEDowego, czyli kolor oświecenia lampki i też jego intensywność możemy zmieniać. Natomiast tylko przez pierwsze dziesięć sekund po uruchomieniu naszego głośnika, czyli uruchamiamy głośnik i teraz zobaczcie, mamy dziesięć sekund na zmianę koloru podświetlenia, czyli koloru naszej lampki. Jest tutaj kilka kolorów do wyboru i możemy też regulować intensywność świecenia tej lampki, czyli może być to światło mocniejsze lub też światło słabsze. Po ustawieniu, po dziesięciu sekundach nie mamy już możliwości zmiany koloru. Możemy ją znowu dokonać po wyłączeniu i ponownym włączeniu tego głośnika. I teraz zobaczcie, założymy sobie ten kapelusz z muzyką i od razu, jak słyszycie, rozpoczęło się odtwarzanie muzyki. Głośność muzyki jest dopasowana do dziecka, jest to muzyka relaksacyjna na tym kapeluszu. Natomiast możecie sobie też dokupić takie kapelusze z bajkami, z jakimiś tutaj opowiadaniami i tak dalej. Oraz oczywiście możecie, tak jak Wam wspomniałem, wgrywać sobie własne utwory, własne bajki na pamięć takiego kapelusza. Jeżeli chodzi o tutaj głośność maksymalną, no to zobaczcie, tu mamy regulację głośności. To jest głośność maksymalna i oczywiście możemy ją też zmniejszać, zwiększać. Zmiana utworów również za pomocą przycisków na obudowie tego głośnika. Tak więc jak widzicie, obsługa bardzo łatwa dla każdego dziecka. Jeżeli dziecko odepnie kapelusz, utwór przestanie być odtwarzany. Po ponownym podłączeniu odtwarzany jest od momentu, w którym został rozłączony ten kapelusz od głośnika. Tak więc to jest bardzo fajna funkcja. Oczywiście jeżeli mamy ten nasz głośnik właśnie umieszczony w maskotce, no to nie mamy możliwości słuchania muzyki tutaj bezpośrednio z tego kapelusza. No chyba że tutaj sami to jakoś przerobimy, wytniemy jakiś otwór, który by nam na to pozwolił. Natomiast ponieważ jest to głośnik Bluetooth, no to oczywiście mamy możliwość słuchania muzyki z naszych urządzeń mobilnych, czyli na przykład z telefonu. Jak sparować taki głośnik z telefonem? Przytrzymujemy po prostu przez kilka sekund przycisk tutaj ten pomarańczowy. Natomiast żeby lepiej Wam to pokazać i żeby do-, poprawnie dokonać parowania, no to znowu wyjmiemy sobie głośnik z tej obudowy i zobaczcie, tutaj właśnie mamy informację o Bluetooth. Przytrzymujemy tutaj przez kilka sekund, aż zacznie nam tutaj pulsować światło na kolor niebieski. I w naszym telefonie teraz zobaczcie, pojawił nam się TECHNIFANT. Oczywiście klikamy parowanie, sparuj i od tego momentu możemy już odtwarzać sobie utwory z naszego telefonu czy też tabletu właśnie na takim głośniku. Oczywiście teraz możemy już głośnik z powrotem umieścić w naszej maskotce. No i spróbujemy sobie tutaj jakieś takie bajkowe, jakieś słuchowisko uruchomić i możemy sobie teraz zmieniać regulację dźwięku.
Dla bajkowiska Tomasz Pika, czarownik ptak. Antek obudził się i znany miał pokoik w rodzinnym domu.
Możemy teraz dziecku dać taką maskotkę z tym głośnikiem wewnątrz i będzie sobie mogło spokojnie słuchać bajek, słuchać słuchowisk, utworów, które będziemy mu odtwarzali z telefonu.
Gdy podróży nieznanych osób w zupełnie obcym domu. I łóżko, w którym spał, też nie było jego.
Dziecko może też sobie tutaj na przykład zatrzymać, wznowić odtwarzanie utworu, natomiast nie może zmieniać utworów w naszym telefonie, tak więc mamy tutaj też kontrolę nad tym, co dziecko będzie słuchało.
Pewnego poranka.
Tak więc mamy też tutaj pełną kontrolę nad tym, co nasze dziecko będzie słuchało na takim głośniku. Ok, to by na dzisiaj było tyle, jeżeli chodzi o tą dzisiejszą recenzję tej nowości od marki TechniSat, nowości serii TECHNIFANT. Jak widzicie, bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ dostajemy głośnik Bluetooth przyjazny naszym dzieciom. Głośnik, który dzieci na pewno pokochają, będą mogły bardzo łatwo go samodzielnie obsługiwać. Głośnik, który również może być lampką nocną. To jest też oczywiście istotna funkcja tego typu urządzenia. No i głośnik, na którym dzieci samodzielnie będą mogły sobie odtwarzać muzykę, słuchowiska właśnie z tej pamięci zewnętrznej, z tego kapelusza, czy też innych kapeluszy, które możecie do takiego głośnika dokupić. Polska strona tego urządzenia pojawi się za kilka dni.
Będzie też ten głośnik za kilka dni dostępny w sprzedaży. Na chwilę obecną nie znam dokładnej ceny tego urządzenia. Na niemieckiej stronie marki TechniSat, gdzie jest on już dostępny, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć euro, czyli około dwieście pięćdziesiąt złotych. Myślę, że u nas będzie podobnie. No i myślę, że też na pewno będzie możliwość dokupienia kolejnych takich dysków, takich kapeluszów z różnymi materiałami dla dzieci. No i też będziecie mogli sami, tak jak wspominałem, dogrywać takie materiały do tego typu nośników, tak żeby dziecko mogło samodzielnie sobie odtwarzać takie materiały. Z mojej strony na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli z Waszej strony pojawią się jakieś dodatkowe pytania odnośnie tego głośnika, to piszcie w komentarzach. Postaram się dopytać u producenta lub też samodzielnie sprawdzić, jeżeli będę miał już taką możliwość, poszczególne funkcje. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału, jeżeli materiał Wam się oczywiście podobał. No i zapraszam Was do kolejnych recenzji, które już niedługo pojawią się na kanale Smart-Test. Cześć!